Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy. Cześć. Jesteśmy na targach Prolight and Sound we Frankfurcie. Chcę Wam pokazać ciekawą konstrukcję ośmiokanałowego odbiornika mikrofonowego bezprzewodowego. Bardzo często takie konstrukcje są poszukiwane na przykład do różnych instalacji, do różnych konfer- sal konferencyjnych. Tutaj mamy wszystko w jednym pudełku. Osiem nadajników. Mamy do wyboru albo tego typu konstrukcję stolikową, ewentualnie mikrofon do ręki, albo bodypack. Wszystko może, możemy stosować na przykład pięć stolikowych, dwa do ręki, jeden bodypack. Do wyboru. Każdy z odbiorników ma możliwość niezależnego przestrajania i wstrajania częstotliwości automatycznego. Każdy kanał ma niezależne wyjście X L R oraz możliwość wyprowadzenia sygnału z sumy przez złącza niesymetryczne jack jedna czwarta cala. System działa w oparciu o dwie anteny, które można wyprowadzić na przód, na przedni panel. Jeżeli to urządzenie rzeczywiście pr-, proponuje przyzwoitą jakość i funkcjonalnie sprawdza się w boju, no to to jest jedna z ciekawszych propozycji wielokanałowych odbiorników do systemów konferencyjnych, do systemów sal. Jeśli szukacie wielokanałowego odbiornika bezprzewodowego, to jest to dosyć ciekawa propozycja. osiem kanałów w cenie około czterech tysięcy złotych, no to jest rekord świata. Możliwość doboru różnych nadajników, super sprawa. Szczególnie podoba mi się ta konstrukcja. Ostatnio szukaliśmy tego typu rozwiązania w przyzwoitej cenie. Musimy to przetestować. Jeżeli rzeczywiście proponuje przyzwoitą jakość, no to w tej cenie to będzie hit.